No jeżeli ktoś myśli, że ja mam jakieś negatywne relacje z ludźmi z Industries, no to tak szczerze, Paramaxila nie lubiłem. Ja no w sumie nie przepadam za nim. Zepczałem też...
Ja też nie lubię, dogadujemy się pod tym względem. Ja odpowiedź z pytaniem, że czy pomógł bezdomnemu kociakowi na ulicy?
Ramusi. Nie myjesz tych włosów, zawsze widzę, jak są tłuste. Ej, to o mnie? Że poszedłem z Lu na spacer, ale jak spotkała kota, to go kurwa goniła i stwierdziłem właśnie, że, że przez te koty to nie mogę wychodzić w sumie z psem tak bez smyczy, bo nie da się psa opanować.
Kurwa, biegniesz?
Więc z tymi kociakami to chciałem powiedzieć, że tylko problemy. Mi się wydaje, że niektóre rzeczy, na przykład takie, takie ala, wiesz, nie wiem, jakby robienie I R L czy coś, no przynajmniej mi się wydaje, że to jest trochę takie bardzo absorbujące, męczące i to jest trudny content i nie wiem, czy by mi się chciało tak, na przykład jak ma, nie wiem, Franie czy Meduza jak robią. Ostatnio Dubiel widziałem, że jakieś dziwne rzeczy robił, jakiś kurwa przegląd, co było, wyjmował gacie?
Dubiel, no sporo kurwa. No, no była dramka.
Dziewczynom? I on w ogóle jakby chodził po ten, po szafkach, no to to jest giga cringe'owa, co odjebał imo. Że jakby mi ktoś, nie wiem, wszedłby mi Hiszpan ze streamem, zaczął przeglądać mi garderobę, to bym mu wyjebał lepę, ale no nie, nie wiadomo, że on tego nie zrobi, bo to jest ziomal i on wie, że tak się nie robi. I też bym, pewnie też by mi tak zrobił. Znaczy też bym, jak ja bym mu tak zrobił, on pewnie też by mi to zrobił.
No dziwne, no nie? Nawet ja tak nie robię.
To jest mega dziwne.
To jest dziwne. Ja jestem dziwny, ale ja tak nie robiłem. No niby pod kątem na streama, no nie? Ale trochę dziwne dalej.
Nie, to, to przesada. A wyobraź sobie, że ona tam ma, nie wiem, stary, marihuanę w tej szafie i co wtedy?
No to Marcin Dubiel wtedy jest przykładnym człowiekiem, który zgłasza to na policję i bijmy mu brawa, bo marihuana jest nielegalna.
No właśnie. No a mo mogła mieć, prawda? Mogła. Mogła mieć tam jakieś, nie wiem, stary, gadżety erotyczne. I co wtedy?
No to dostałby bana.
E, no, pewnie tak. Za marihuanę w sumie też.
<laughs>
Dostałby bana. No ale to po, pro no po prostu jakby wydaje mi się, że nie, nie, od, nie, nie, nie oddajesz całej prywatności jakby, albo w ogóle nie, nie obdzierasz innych ludzi z prywatności, no bo to wtedy już ingerencja w czyjąś prywatność jest.
Tak, rozumiesz, no. No nie no, na streamie, no jak chcesz kurwa prywatność, że tak powiem, swoją pokazywać, no to pokazujesz tylko swoją, a nie innych.
No, tak jest. A i problem I R L streamów jest taki, że jak robisz dużo I R L-i, przyzwyczajasz ludzi do I R L-i i później jak chcesz odpalić ligę, to piszą ci tak: kurwa, liga, wyłączaj to, dawaj krzychu dymy, rób coś tam, wiesz.
No ale to zawsze, no to, to zawsze, no oczywiście, no oczekiwania albo rosną, albo się po prostu zmieniają.
Oczekiwania się zmieniają. Ja wolę być takim, wiesz co, gościem, gdzie sobie ludzie przychodzą, gadają, ja sobie z nimi gadam, spędzamy sobie fajnie czas, robimy jakieś może fajne rzeczy, czy może nie wiem, czy jakieś fajne rzeczy, ale po prostu bardziej jako takie o miejsce do po prostu posiedzenia, pogadania, niż zadymiarskiego kontentu. Ale też mi się wydaje, że mało się integruje z innymi, ale dlatego też, że nie ma duo kolejki w masterze, no.
Nie da się integrować inaczej.
Nie da się.
Nie da się.
No nie, na jakiegoś Overwatcha grają, no kurwa, przecież nie będę w Overwatcha grał.
No nie no, Overwatch to gówno akurat, to prawda.
No.
W Valoranta jeszcze można, w C S a, ale w Overwatcha jakieś kurwa postacie dziwne, jakieś skille, chuj wie co. W C S-ie to tylko strzelasz sobie. W Valorancie strzelasz i możesz jakiegoś skillka sobie rzucić.
Ale w tym Overwatchu to człowieku, kurwa.
Ja we wszystkie strzelanki jestem chujowy.
No to trzeba się nauczyć. A w co jesteś dobry? Chyba nie powiesz, że w Lola, no.
Może... No właśnie chciałem powiedzieć, że może w Lola.
<laughs> No jesteś okej pewnie, ale dobry to nie wiem.
No nie, no wiadomo, że no. To nie jest taki poziom, że ludzie przychodzą i sobie walą konia do gameplayu.
No to nie jest dwa tysiące dwunasty, no. Dobra, Nami Karthus, no to czym by tu zagrać? Umiem grać Tristaną i Jaszką. Lucjanem raz spróbowałem, to tak średnio było. To może Lucjan, to może Lucjan.
Nie, Lucjan trudny.
No ostatnia gra w promo.
No to może właśnie nie Lucjan, może Aszka albo Tristana, no to jest to spoko.
No to Tristanka.
To stało, że grasz z sucharem, przegrałeś zakład, trzymałem na mnie teczki. Nie, nie, no znaczy tak mamy... Bo jeżeli ktoś myśli, że ja mam jakieś negatywne relacje z ludźmi z Industries, no to tak szczerze, Paramaxila nie lubiłem. Ja no w sumie nie przepadam za nim. I Zepczanem też...
Ja też nie lubię, dogadujemy się pod tym względem.
I, i Zepczanem też miałem taki... Taki, taki, że tak powiem, zatarczek. Chociaż tam pod koniec nawet trochę to się załagodziło.
A co się stało z Japczanem?
Albo właśnie z Paramaxilem mnie rajdowali, wiesz, K G W, X D i pod, ciąg, ciągłe podgryzki.
A, no tak, jak ludzie pisali K W, pamiętam, no. Też nieraz wszedłem, napisałem K W.
Ciągłe podgryzki. Jak robiłem na przykład body painting z Hadosem, to Paramaxil wrzucał na stories K G W i wiesz, rajdował swoimi widzami, pisali mi, że cringe, wyłącz streama i tak dalej. I ja, ja chyba też w tym uczestniczył trochę.
No tak, ale już jest git, bo ja przecież ma bana, no nie?
Nie, to nie jest tak, że ja się cieszę z takich rzeczy, albo coś, ty, ty, wiesz, git, nie git, to ja mam wyjebane, ale no, jakby nie przepadałem wtedy za tym towarzystwem.
Także już nie ma jak rajdować.
No a tak zresztą, no to nie mam w sumie jakichś złych relacji, bo to tutaj może, może właśnie architekcik myślał, że ja się nie lubię.
A masz z kimś dobre?
Kimś dobre. Nie wiem, wys- chyba najbardziej chyba z... Jeżeli, bo ja mało wchodzę w interakcję właśnie, jak mówiłem z innymi, to jeżeli już wchodzę z kimś w interakcję, to z Wysockim parę razy była i spoko. Ja też w sumie lubię. A też miałeś taki, wydaje mi się, momencik, gdzie były takie, no... Pamiętam, wiesz, e, tak jakby może lekko ego top było? Nie wiem, czy miałeś taki moment w swoim życiu. Nie miałeś tak?
Kiedy?
Na I M mi się wydaje, że odniosłem takie wrażenie, jak byłeś. I wtedy mówię tam, że xayoo wiesz na Instagrama, że tam będziesz zdjęcia, rozpierdoli Instagrama, wiesz, takie przechwałki, dużo przechwalania się słyszałem. O.
Na I M-ie? Kiedy ja kurwa byłem na...
No, dawno temu to było. To było dawno temu.
Kiedy?
Jeszcze jak xayoo streamował, to dawno <laughs> temu.
Kurwa, to było w dwa tysiące dziewiętnastym?
Może, no. A to też nie było jakieś negatywne bardzo, ale no po prostu mówię, że takie wrażenie odniosłem.
Dobra, ale co, co ma w ogóle taka rozmowa do tego, jakie miałem nastawienie do ciebie? Próbuję zrozumieć i połączyć fakty, bo ja nie pamiętam naszej rozmowy.
Taka rozmowa, nastawienie do mnie?
Szczerze mi się wydaje, że wy bardziej mnie traktowaliście jako...
To odniosłeś wrażenie, że chciałem cię kurwa dojebać?
Taka, nie, nie, to była bardziej taka konkurencyjna relacja, o może tak. Z, z powiedzmy z takiej neu...
Założysz garnucha na głowę, Krzysiu?
Nie no, to zawsze jesteś konkurencją przecież, no nie?
Że miałem wrażenie, że to jest bardziej konkurencyjna, konkurencyjne, wiesz, to takie podejście do...
No zawsze, zawsze jesteś konkurencją przecież.
Niby tak, ale tak szczerze...
Ale to nie znaczy, że nie da się lubić swojej konkurencji.
No też, ale ja na przykład szczerze nie traktuję jako, jako konkurencji ludzi e, na Twitchu.
No widzisz, no ty już jesteś kurwa, rozumiesz, no yy, ułożony, masz mieszkanko, żyjesz sobie na chillu spokojnie. Rozumiesz, ja jestem jeszcze żądny krwi.
No i jak zamierzasz tą krew pozyskać?
No nie, no mam zamiar jak zwykły Polak kisić ją sobie, zazdrościć innym i wyzywać innych.
Spoko.
No.
Tańcz, rozbieraj się i dupę pokazuj ludziom.
Ale dziękuję.
Julko Rolnik wysłał Z osiem, składka za listopad dla wodza klubu R.
Dziękuję Julko Rolnik za składkę. Jeszcze Marek dał.
Tańcz, rozbieraj się i dupę pokazuj ludziom.
Marek wysłał Z osiem, ogladam cię od czasu gry Nasusem na Shena na topie, jak na hitboxie stramowale su stary.
Także nie, Krzychu.
W tym roku wolnie
Czekaj chwilkę.
Zawsze, zawsze cię lubiłem.
chuj widzę.
Czekaj chwilkę.
Czemu ty kociak skurwysynu nie myjesz tych włosów, zawsze widzę jak sa tluste, czemu masz takie braki w higienie?
Dobra, czekam, czekam, Krzychu, kurwa.
Chuju kociak.
O kurwa, bo wiesz co miałem... Yy, jak donate leci, nie mogę go przerwać. I jak ty mówisz i donate mówi, ani jednego, ani drugiego nie rozumiem. I w sumie nie zrozumiałem. Czekaj, ty jebany. Nie myjesz tych włosów, zawsze widzę jak są tłuste. Czekaj, to o mnie? Marek, ja mam tłuste włosy? Co ty dajesz w ogóle? Co tak? Najpierw mnie pochwalił, że oglądam ja czasów e, Nasusa na hitboxie z walki z Shedem, a później napisał, że chuju jebany nie myjesz włosów. Nie rozumiem za bardzo tutaj przekazu. Za, no ale dzięki Marek, za osiem złotych. Akurat włoski mam zawsze przed streamem umyte.
Ale odjebałem, kurwa, dobrze, że ten Lucjan jest idiotą.
Pochwała? No to, że mnie ogląda gdzieś tam jakiegoś czasu i wysyła te osiem złotych, to traktuję to tak miło, sympatycznie. Ale no, z tymi włosami to nie wiem. Kiedyś był mem z Kikisem, że miał tłuste włosy, ale...
No ale miałem.
Miał, miał, no. Ja jak chodziłem do podstawówki gimnazjum, y, też myłem włosy co drugi dzień, bo mi się nie chciało.
A czemu? A.
Nie chciało mi się.
Ale co, myłeś ciało i stwierdziłeś, że włosów ci się już nie chce, tak?
No. <laughs> Miałem takie lekko tłuste w szkole.
<laughs>
No. Ale bardziej nie, to w podstawówce sobie bardziej chyba niż w gimnazjum.
No, ale ty, wracając, ja ci zawsze lubiłem i nawet jak ktoś mówi, że może cię już nie subował, to i tak cię subowałem na Twitch.
Tak, ale wiesz co, i tak odnosiłem to wrażenie, że yy, to jest bardziej taki sub, wiesz, taki ala z politowania troszkę.
To? Nie, kurwa, jak możesz tak traktować suba?
Wiesz, taki wiesz o co chodzi, że taki miało vibe. Daję suba i spierdalam. To jest na tej zasadzie, wiesz o co chodzi?
No, no bo tak było, no bo, no bo nie oglądam, ale jestem wdzięczny, kurwa, za przeszłość.
Że nie... No i, no i właśnie to tak... No tak, ale to ma jakiś taki wydźwięk pretensjonalny trochę, troszkę. Ja tak, przynajmniej ja to tak troszeczkę odbierałem.
O?
Że z politowania, takie...
Nie, ty masz jakieś problemy ze sobą. Nie, no ty jesteś kurwa głupi, Krzychu.
Nie, a, no, a nie jest...
Nie, nie, odkleiło ci się kurwa.
To nie jest odkleja.
Zawsze dawałem tego suba, utrzymuję tego suba w kwestii kurwa wdzięczności za przeszłość, za wszystkie pozytywne emocje.
A to spytaj widzów, widzowie, jakby dostała, jakbyś dostał od kogoś widza, daję suba i spierdalam, czy, czy oni by na to zareagowali pozytywnie, czy bardziej tak, że...
Kurwa, to sub. Wydaje pieniądze na kogoś.
Nie no, pieniądze to, wiesz co, pieniądze nie są najważniejsze.
Jest...
Bardziej jest ważniejsze to, co ktoś o tobie myśli.
Kurwa, ja u nikogo innego suba na Twitchu nie mam oprócz ciebie.
Tak? A, no dobra.
<laughs> Mi żal dwudziestu złotych kurwa u kogokolwiek na suba wydać.
Okej, okej. To doceniam.
<laughs> Jeszcze mógłbym się zgodzić, jakbym kogokolwiek kurwa innego kupował takiego suba. Ja czemu ja po prostu nie kliknąłem W do przodu?
Ale no takich rzeczy to ja nie wiem, ale też na przykład to jak ten filmik nagrałeś, wiesz, to na przykład moim zdaniem nie za wiele wiedziałeś, co się u mnie w życiu dzieje, tylko tak wiesz.
O kurwa, o. Jaki filmik? Czy analiza upadku Arquela?
Tak, tak, to wydaje mi się, że to było takie bardziej...
No ale to, to był stream, kurwa, który zrobiłem jako widz, który, rozumiesz, był smutny tym, co się stało u ciebie. I chciał, myślał, że może to ci może pomóc.
No tak, ale to wiesz co, dużo czynników na to miało wpływ, o których też nie wiesz.
Dobrze, no takie jest życie, kurwa, no niestety.
Takie jest życie właśnie, no. I jako wiesz, taki ala mój sub, któremu zależy, mnie lubi, no to mógłby, wiesz, pogadać, popytać, tam może uchylił rąbka, co się u mnie dzieje.
No to możesz uchylić rąbkę, kurwa, publicznie, jak był publiczny wjazd.
Nie wszystko się nadaje na stream, wiesz? Nie wszystko powinno być upubliczniane, tak uważam.
No ale może być ogólnikowo. Dobra, kurwa, Krzychu, nasi teammateci trolują. Chodzą w losowe miejsca i się wypierdalają. Ja się boję, Krzychu, o tą gierkę.
Spoko, rozpędzam się, jak w każdej grze.
To ostatnia... Ostatnia... Rozpe... Oj, oj, ale lecisz, kurwa, dziewięćdziesiąt trzy statków.
Daj staki, nie zmarnuję.
Tak, ja wiem, ale ja oszczędzam, kurwa, na przeciwnika. A, u mnie pisał tak, traktowałbym to jako miły gest sentymentalny, jeżeli chodzi o suba. No bo ja bym mógł się zgodzić, jakbym ja dawał wszystkim suby, ale kurwa, ja nikomu nie daję subów. Suba u ciebie jakiegoś suba z Prime'a gdzieś pewnie. <laughs> Wydać pieniądze na suba. No jednego to można. Nie wiem, ja w ogóle nie lubię dać subów, bo no lepiej dać donate'a, kurwa, jak chcesz wesprzeć.
No może lepiej. To bez znaczenia aż tak chyba.
No bo więcej, no, no nie, no oczywiście, że jest znaczenie, bo więcej jest donate'a kasy po prostu.
A to nie chodzi, czasem... Nie wiem, to jakby liczy się gest. Znaczy w, w mojej opinii.
No to, no tak, no dlatego ja właśnie daję suba, bo liczy się gest, który jest widoczny ładnie, ale jak już tak wesprzeć, wesprzeć kogoś, no to kurwa donate dajesz.
No. No.
S M S-em? Bo to nawet z S M S-a, donate'a S M S-a masz więcej niż jak kupisz suba. Bo z S M S-a masz pięćdziesiąt procent, a z suba nawet pięćdziesiąt procent streamer nie dostaje.
Chyba nie ma już. Chociaż nie wiem. Wiem, że to chyba to jakoś znormalizowali, to znaczy, że chyba teraz każdy ma pięćdziesiąt procent suba? Jak to, nie?
No dobra, ale chodzi o to, że i tak najpierw Twitch płaci amerykański podatek, a dopiero potem da-, daje pięćdziesiąt procent tobie, więc, więc i tak z czterech dolarów dostajesz. Nie, nie, ten Sven jest trolem jebanym.
Mi mija dzień.
Dobra, kurwa.
Dzień jak co dzień, T B C piramidziarz. Tyle, że jeszcze duo wleciało z rana, ale tak to identycznie jak wczoraj.
No więc z czterech dolarów dostajesz co? Dolara czterdzieści sześć. No i... No jest. A z donate'a dostajesz połowę. Ty, Hydro mi też pobrało za rok Prime'a kolejnego kasy.
Ale go zaskoczyłem, co?
Nie, dobra, kurwa.
Widzowie.
Czemu ja przybrałem tego kilka? Myślałem, że mam tak z czterysta H P, ale mam dwieście trzydzieści. Ale mnie zabiło. Chyba.
Spoko, powiem tak.
Jeszcze nie.
Mam to pod kontrolą.
No niestety. Vysotzky chciał pożyczyć golfika, ale ja o piętnastej muszę jechać, także...
Minusy życia na wsi, nie masz ten, dobrej komunikacji tam, co?
Nie, no jest okej. Są busy co pół godzinki. Jechałem już nawet.
Co pół godziny?
Ale chłopaki chyba nie korzystali jeszcze. Ile masz miesięcy u Arquela? Ty, nie pamiętam ile tam jest. osiemdziesiąt sześć?
Dużo. Zawsze Cygi mówi wkurwiony, że jest na drugim miejscu.
Jak na drugim? Na trzecim. Przecież tam z Octenim jesteśmy, kurwa.
A, a, to Okteni jest. Właśnie nie wiedziałem, kto jest wyżej, czy Cygi, czy Okteni, ale zawsze Cygi jest lekko stiltowany, że mówi, że nie może na to wejść.
Octeni jest razem ze mną na pierwszym, no.
Ale teraz to chyba w ogóle on bana Twitcha dostał i niestety teraz nie wróci na szczyt. Jakiego Heralda w ogóle miał?
No cóż. No byliśmy w trójkę, teraz jesteśmy w dwójkę z Octenim. No także jeszcze tylko jeden ban i zostanę sam na topie.
Jeszcze jednego trzeba odstrzelić. Czyli już wiem, czy jest sprawka jest z Cygim. Kto ma w tym palce? Kto ma krew na rękach? Wezmę, wezmę grompa. No ten grom się nie opłacał raczej, ale trudno.
Aha, Syndra to wzięła. Chwila, nie... Nie wiem, zapomniałem, no zapomniałem o istnieniu heala, no. No.
Co dobrego mogę powiedzieć o mokrym sucharze? Mam złe zdanie o nim, ale może dzięki tobie się zmieni. Mokry suchar, co mogę powiedzieć? No, dobry chłopak. Też się bardzo mocno przyczynił do, że tak powiem, rozwoju mojego też kanału i był dobrym moderatorem, taki można powiedzieć, super moderatorem. W sumie to nic złego nigdy mi nie zrobił. Też to, bo to masz złe zdanie o nim, to może nie, nie wiem, z czego ono może wynikać. Może po prostu go też nie lubisz. A nie, no nie, nie, nie wiem, co, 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 co byś chciał wiedzieć, bo być może nie, nie wiem, na przykład nie, może nie lubić, co ludzie to nie wiem, xayoo Industries na przykład przez to wszystkich nie lubią, nie? Za sposób bycia na przykład, albo, albo że nie wiem, że są trochę, nie wiem, to agresywni czy coś. Bo jest związane, no właśnie, no to niekiedy tak jest. No ale gdybyście byli na jego miejscu, to wydaje mi się, że taka szansa jakby się między wami wam pojawiła, to też by z tego skorzystał.
Kurwa, cisnął tą erkę.
Tak?
Ale z jakiej szansy skorzystać? Co bym robił, bo nie rozumiem.
Nie, bo jakby tu jeden mój moderator mówi, że w sumie, że, to, że mówi, że e, co dobrego tobie powiem, bo w sumie ma o tobie złe zdanie, ale może je, może je zmieni.
No tak, to usłyszałem, no. Usłyszałem.
Jakby pytam, a co jest, wiesz, co jest powodem, że w sumie ma o tobie złe zdanie?
Może niech wymieni jakiś czyn, co zrobiłem, że mnie nie lubi. Bo jakby, jakby niech on sobie zada to pytanie, za co mnie nie lubi?
Daję suba i nie spierdalam.
Może to też, no właśnie, no to, to, to jest dobre pytanie. Ale to wiesz,
Nie lubi kogoś z mojego otoczenia i dlatego po prostu mnie nie lubi. No tak się nieraz dzieje.
no może tak być. Martwi się tym, że Mokrzele podchodził pod klatkę Gucia. Aha.
Martwi się?
Że podchodzić pod klatkę Gucia?
Bo podszedłem raz, był to błąd, jak wystalkowałem jego adres. No był to błąd młodzieńczych lat, to prawda. Nie polecam nikomu tak robić. Kurwa, no jakbyś tą erkę to ja przeżyła. No ale myślałem, że przeżyję. O kurwa! Ty, muzyczkę przełączałem.
Żyje!
No Krzychu, i to jak?
No.
Tak? Miałeś taką dziewczynę, co nie grała w nic?
No. Nawet nie raz. Powiedzmy. Nie raz, no w sensie.
I jak było? Lepiej czy gorzej?
Znaczy mi się wydaje, że generalnie to dobrze, jak macie jakieś tam wspólne zainteresowania, lubicie podobne rzeczy, ale nie jak wszystko lubicie takie same. Bo wtedy jakby tak, no nie wiem. Fajnie jak się czegoś nowego możesz dowiedzieć, czegoś nowego nauczyć, na przykład właśnie robi inne rzeczy, daje ci jakąś tam inną perspektywę, coś. Ale jak robisz wszystko to samo co ona, no to tak, wiesz, nie jest, nie ma takiego, jakiejś świeżości, nie? Może czasem. Ja lubię, jak ktoś mi popowiada to, nie wiem, który robi coś innego. Trochę mnie to ciekawi.
Nie, no jasne. Ja pierdolę, co za fala i zajeba. Ale leci, ale leci, kurwa.
O kurwa, nie stanąłem pod ścianą. Czemu Herald w ogóle nie uderzył?
Ty, ale ma fajnego dinozaura ten Rammus.
A.
Poza ligą, no Wiedźminka gram na streamach, a na streamie gram w Minecrafta.
Okej. A Wiedźmin chyba będzie miał remaster jakiś. Tak dobrze pamiętam. Nie wiem który, jedynka, dwójka, trójka? To chyba jakieś te starsze.
A Minecraft na przykład jakoś mnie nie przekonuje. Ale wiem, że to ludzie lubią oglądać Minecrafta. To dobry wybór na stream.
Poka- mogę ci pokazać mój świat po gierce, ocenisz?
Ja nigdy nie grałem w Minecrafta nawet przez sekundę. Jak coś.
No ale zobacz, czy się podoba świat.
Ci się podoba?
No.
Mogę ocenić, tylko problem jest taki, że ja nie mam porównania do innych światów. I jakby...
No ale to ocenisz, jak ci się podoba. Ja ci opowiem wszystko.
No dobra. Dobra. Będę miał prowadzić po swojej jaskini.
No, właśnie mam jaskinię, no.
No. Pasuje do ciebie.
Ty, Krzychu, bo przejebiemy. Dobra, ja się muszę skupić.
Nie.
Dobra, gadajmy o gierce. Jakie są nasze cele, Krzychu? Ty ogarniasz gierkę.
Nasze cele są takie, tak, yy, możemy, nie no, Barona nie wiem czy możemy, teoretycznie możemy, jakbyśmy tu złapali, to ja do was po prostu biegnę, ja jestem silny, łapmy ich, łapmy ich, łapmy ich, łapmy ich. Ghost, cyk.
Kurwa.
I Baron.
No kurwa, klasa. Ale że pobiegł do przodu?
Takie to proste, nie?
To było takie proste, człowieku. Dobrze, że mam takiego gracza jak ty na duecie.
No, potrafię poprowadzić tutaj gierkę. Na goldzie.
No widzę, widzę.
No tutaj, że Rammus się bije.
Swain umarł, Rammus też teraz umrze.
Nie, czemu on zawrócił? Mógł jechać prosto, zgridował.
No jeszcze nie zabił.
No, ale to w ogóle on był safe tutaj. Mógł zrobić jeden za jeden za nami, albo po prostu uciec. No i kurwa, wybrał jeden za jeden za nami, którego nie zrobił. Dawaj ją.
O kurwa, Krzychu, co?
Dawaj, pchamy mida, pchamy mida, chuj.
Lucjan, Lucjan z tyłu? I Kartus? Chodzimy na bok? Ty, Krzychu, kurwa.
Bij te... Słuchaj, bij.
Krzychu, od tyłu przyjdą.
Dobra, dawaj, to cofamy.
Albo nie, smoka robią, smoka robią.
To chodź na smoka. Ej, zaczajmy się tutaj na nich, bo oni tu będą szli. Patrz, nam idzie. A Lu- Lucjana zamykamy, dobra, zamykamy Lucjana.
A gdzie chcesz iść, kurwa? A gdzie zamykamy, kurwa, jak oni po prostu napierdalają tego noba. Ej, czemu, kurwa, kurwa, zły guzik klikam. Ja pierdolę. No Krzychu, idziesz tam?
Idę.
Co tak, kurwa, stałeś sobie w miejscu?
Bo myślałem, że przeskoczy z E do góry, jak ja skoczę sadzonką, wiesz? Wtedy by to tak... Odwróciłby rolę.
O kurwa.
Nic się nie dzieje, nic się nie bój. Dobra, możemy chyba pchnąć tutaj wieżę jeszcze jedną.
Ja to chyba, kurwa, się wracam.
Ty no możesz, ma, no tak, ty możesz sobie zrecallować. Ewentualnie mogłeś grompa zrobić tylko, ale to chyba Rammus już się nim zajmie.
Super. Ile masz subów, Krzychu?
A pięćset coś, nie wiem do, do końca ile.
Super.
No to okej. Jest, na owsiankę za piętnaście złotych będzie.
Nie, to bardzo dobry wynik. To bardzo dobry wynik przecież.
Tak?
No.
Może być. Nie no, to ja się cieszę. Ej, a mam jedno pytanie, bo ostatnio oglądałem, a nie wiem, czy o tym możesz mówić, bo, bo, bo e, oglądałem jakiś skrót, kawałek konfy z H I League'u i tam właśnie Holak coś tam mówił, że miał się z Japczanem bić i czy to prawda? Chciałem tylko zapytać. Czy był taki pomysł?
Nie.
Okej.
To może on miał taki pomysł, no ale my nie mieliśmy.
Mówi tam, miał być tu ktoś inny, ale coś tam, że się nie zgodził Marcin, ale to nie, nie wiem, czy on to sobie tak powiedział, czy...
No wiesz co, Holak mógł mieć taki pomysł, no ale my nie mieliśmy.
Okej.
O kurwa.
Kurde, dobra, Deadman's Plate się zasadzę.
No kurwa, nie spodziewałem się, że jakiś Jorik mi wyskoczy, no.
Dobra, on się musi wycofać. Tam musi...
Ja odpowiem z pytaniem, że czy pomógłbyś bezdomnemu kociakowi na ulicy?
Bezdomnym kociakowi na ulicy? No jak miałbym mu pomóc? Zależy, no. Podzielić się kawałkiem jedzenia? Może bym się podzielił, ale wiesz co, ty... Chyba nigdy mi się nie zdarzyło coś takiego. Mało widzę bezdomnych kociaków na ulicy. Za to mi się też to zdarzyło, że poszedłem z Lulu na spacer i w nocy zawsze chodzę bez smyczy, bo... Znaczy chodziłem bardziej. Bo chciałem ją nauczyć chodzić bez smyczy, żeby przy nodze chodziła. No i to generalnie działało. Ale czasem spotykała oczywiście jakieś jeże, dużo tych jeży, ale jeże niegroźne. Jakieś psy inne, nic złego się nie działo, podchodziła do pieska się tam przywitać, czy tam nawet siedziała. Ale jak spotkała kota, to go kurwa goniła przez pół kilometra biegłem za nią. I to przez ulicę i stwierdziłem właśnie, że jebać. Że przez te koty to nie mogę wychodzić w sumie z psem tak bez smyczy, bo nie da się psa opanować. I w klapkach biegłem. Ja już mówię, chuj po psie jest chyba. Ona po prostu po prostej linii biegła, przez ulicę, przez miasta i tak, ludzie gdzieś tam, wiecie, na balkonie i ja kurwa rurę za psem biegnę. Więc myślę, że musiało to komicznie wyglądać. I jeszcze ją wołam, ale nie chciała przyjść.
Kurwa, biegniesz?
Więc z tymi kociakami to chciałem powiedzieć, że tylko problemy.
I te kociaki teraz przyjdą.
A, chłop Cleansa zajebał.
On mnie tu cały czas napierdalał! Ja my... Nie! Czemu ja się na siebie nie patrzę, kurwa? Myśleliśmy o stworzeniu własnej platformy streamingowej. Człowieku, to są miliony dolarów na takie coś. Nie da się.
No, a nawet więcej chyba.
Nie da się, nie, nie.
Taką sensowną, żeby zrobić, to chyba, to się nie da już nawet.
Nie masz, nie masz pieniędzy na zrobienie czegoś takiego.
Amazon próbował, Microsoft próbował. I ale Microsoft, im się nie udało, ale Mokremu Sucharowi się uda.
Kiedy Amazon, kiedy, kiedy Amazon próbował zrobić własną platformę?
<laughs> Zrobić. A nie, Amazon nie, pomyliłem. Bo Amazon to jest Twitch w sumie. Co to to...
Ty, Jorik jest tutaj przy topie. Jorik jest na blue, na blue, na blue, na blue jest Jorik.
Okej.
Kurwa, poleciał teleportem.
Kurwa, pobiegł nie w tę stronę, co chciałem. A tam jest.
No niestety.
Swain na zonie?
No ale co to da? Nic. Chcemy cztery na pięć bić?
Uciekajmy, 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 uciekajmy. Bo Karthus by nas po prostu zabił, nie? Nie mogliśmy tam stać.
No.
Cassiopeia? Dobra. Lucian? Lucian? Albo nie? Nie, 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 nie.
No, on ma, on kurwa skoczny jest skurwysyn.
Skoczny jest, ale w ogóle w poprzednim fajcie mu spaliłem tego, Cleansa. Nie, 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 nic nie zrobimy, to musiałby Rammus wejść.
Skocznie jest, a nami jeszcze kurwa se może, wiesz, podbić nas.
Chyba że Rammus, Rammus, może Rammus. Sergio Ramos? Markę, Markę, Markę. Dobra, i jeszcze nami. Wypadałoby Barona zrobić, to możemy iść na Barona od razu. Chodź na Barona po inhibitorze. No nic.
O kurwa.
Żegnaj.
Puśćcie własną platformę, ale można mówić N-wordy, P-wordy i tak dalej i tak dalej. No to wtedy nie masz reklamodawców.
I w ogóle, no, zero sponsorów, jako <laughs> twórca. To już muszą cię widzowie utrzymywać.
Nie no, zero? Nie no, P-wordy jeszcze by jakoś przeszły, ale N-wordy? Może polskie firmy jakieś by jeszcze to zaakceptowały, ale zagraniczne, kurwa, korporacje duże, nic, zero.
Wiesz, takie jakieś gry. Jak... Shadow Strike Legends może coś <laughs> takiego by przeszło.
No to max może, kurwa, by przeszło. Aczkolwiek tam też jak podpisujesz umowę, to masz zakaz, kurwa, używania takich słów rasistowskich i tak dalej, więc
Ja nigdy nie używałem, więc nawet nie, nie, nie czytałem umowy, więc... Czy mnie to i tak przez agencję zawsze przychodzi i mi przekazują. Ale takich wytycznych nie dostałem, więc... Oby Rammus tylko tu zdążył.
jak już będziemy mieli barona.
Dobra, mamy.
No tak to hello. Kurwa, ale to bije ta R K.
Rammus się zabił. Głupi ten Rammus. Może próbować kończyć, ale nie wiem, czy to się uda.
A, ja bajtuję, ja bajtuję, kurwa. Nie ma flesza pewnie to szmata.
To dawaj. Staki. Pyk!
Brawo!
No i kurwa, ale żeś dobił. Uwaga, uwaga, to koniec projektu Platyno!
Uuu, i kto tutaj wyciągnął trzy winy z rzędu? Najlepszy duo partner.
Ty z rzędu. Ty, no nie spodziewałem się, myślałem, że na sto procent przejebiemy i będę dobijał platynę z Warionem.
A widzisz. A ja byłem pewien, że damy radę.
To jest kurwa, na susisko. Ale poleciał. Promoted to Platinum cztery.
A tak szczerze, nie, nie było tak źle. Myślałem, że na przykład będziesz bardziej w dół ciągnął, a...
Nie no, grałem gdzieś tak na poziomie Silvera dwa, nie było najgorzej.
Nie, było okej, było okej. Nawet tutaj zdeklasowałeś, można powiedzieć, tego Lucjana troszkę.
Dobra, Krzychu, co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? No bo ja nie fiduję, no to jest jedyny plus.
czternaście ka golda miałeś, on miał dwanaście.